Ale kawał Przed wami szyderczy skrót piątej części sagi o magicznym gówniaku, który tym razem musi stawić czoła największemu koszmarowi każdego dorosłego. Babie z urzędu.
Predict something for me.
Zanim przejdziemy do sedna, zostawcie suba, a wasze wnioski zawsze zostaną rozpatrzone pozytywnie. A teraz staniemy w kolejce do złego okienka.
No! God, please, no!
Gdzieś obok farmy, którą kaczor Donald miał, Harry chilluje na placu zabaw w towarzystwie wszystkich, którzy go kochają, a gdy pojawia się Dudley i wyśmiewa śmierć jego bliskich, wyciąga już gałąź, ale niespodziewanie nadchodzi polskie lato i galopują cwałem do przejścia, gdzie zostają zaatakowani przez odbytomordych wysysających im wizerunki, ale Potter odpala Patronite'a i latające prześcieradła odpuszczają. Gdy już po wszystkim na gotowe pojawia się Arabella, która odprowadza ich pod dom, tłumacząc, że od incydentu ze szpadlomordem pilnuje Harry'ego na polecenie Dumbledore. Jako charłaczka nie ma żadnych zdolności magicznych, więc na czym ma polegać ta jej ochrona? Na cieciowaniu? Halo? No cześć Dumbledore, wiesz co? Zdechł. No, nie mogłam nic zrobić. Spaślaksik sruga Harry'ego za skrzywdzenie ich serdelka, gdy nagle przerywa mu list z Ministerstwa Magii, z którego dowiadują się, że Zachariusz wylatuje z Hogwartu za użycie magii w obecności Mugoli, więc Salceson cieszy dupę i zabiera Dudleya do mięsnego. A gdy Harry flashbackuje do najmilszych wspomnień minionego roku, przybywa po niego ekipa Moody'ego i jak zawsze zachowując maksimum dyskrecji, odpalają swoje mietły na samym środku Privet Drive i lecą przez Londyn jak najbliżej ludzi. Ach, czarodzieje są jak laski z cyckami na wierzchu, udające, że wcale nie liczą na atencję. Dobrze wiemy, że to lubicie. Wbijają do głównej meliny zakonu Feniksa, ukrytej przed urzędem skarbowym, gdzie Hermiona i Rudy tłumaczą, że Dumbledore stworzył tą organizację do walki przeciwko pozbawionym nosa pajacom, dodając, że nie pisali do Harry'ego przez całe wakacje, bo takie dostali polecenie. Jasne, ja też dostałem polecenie, żeby nie pisać do znajomych z liceum. Przy pomocy ucha dalekiego zasięgu próbują podsłuchać coś z narady zakonu, ale agent Sierściuch rozmontowuje im sprzęt. Więc Harry po prostu pyta, co jest grane i dowiaduje się, że na polecenie ministra magii prorok codzienny na niego sra, dyskredytując każdego, kto twierdzi, że Czarny Pan powrócił. Bo Knot ubzdurał sobie, że Dumbledore czyha na jego stanowisko. Coś jakbym to skądś kojarzył. Naprawdę nie wiem skąd. W drodze na swoją rozprawę Harry zauważa, że duża blond menda knuje coś z ministrem, stawiającym prawie kloca na widok Dumbledore, który i tak pojawia się jako obrońca, mimo że w ostatniej chwili przyspieszył godziny rozpoczęcia. Nie z Albusem te numery, kmiocie. Harry ledwo może dojść do słowa pod gradobiciem pytań, ale ku kolejnemu zaskoczeniu ministra mają świadka.
One of them was very large.
And the other rather skinny.
Tak jakby. Na szczęście Dumbledore zagina mundrali, którzy nie mając wyjścia głosują za uniewinnieniem Pottera. Idąc na obciąg pod postacią kundla, niespodziewanie pojawia się Sirius, żeby wręczyć mu foto pierwszego składu zakonu Feniksa i opowiedzieć, kto w jakich męczarniach umierał. Tak na zachętę. A gdy Harry Potter wsiada już do pociągu, widzi nagle przerażającego agenta 47, który stracił nos podczas jednej z misji, co na szczęście okazuje się tylko snem. Szyderczy skrót całego trzeciego sezonu Stranger Things, który przywołuje nostalgię lat 8. Jest. Po miłym przywitaniu przez małą blond Mendę, sugerującą, że szykują już dla niego cele w Azkabanie, Harry po raz pierwszy widzi Testrala, a zaraz potem małą blond Lunę. Lunę Lovegood. Dumbledore ogłasza, że Hagrida tymczasowo nie ma i zastępuje go statystka bez twarzy. Po czym zgodnie z tradycją informuje, kto w tym roku zostanie czarnym charakterem na stanowisku nauczyciela obrony przed czarną magią, którym tym razem zostaje różowy Hitler nasłany przez Ministerstwo Magii. Przerywając przemówienie Albusa, zapowiada całą rzeszę zmian, jaką planuje wprowadzić w nauczaniu, takich jak na przykład nienauczanie niczego potrzebnego. O, to się może przydać. Po zaśnięciu Harry'emu śni się przerażający koszmar, w którym jest pracownikiem urzędu. O mój Boże! I oprócz tego jest tam też Voldy. Podczas pierwszej lekcji obrony przed czarną magią różowa Laferynda na dzień dobry odbiera uczniom radość z życia. A gdy rozpoczyna swój nazistowski program nauczania pozbawiony praktyki, Harry sugeruje, że może jednak warto byłoby coś umieć, gdy zaatakuje ich Voldemort. No i stara torba nie wytrzymuje. Po skorygowaniu ołówków z Ikei przyjmuje go u siebie i torturuje, każąc pisać, że nigdy nie będzie już kłamał, co pojawia się na jego dłoni jako rana. Co prawda widziałem gorsze skaryfikacje robione z własnej woli, ale i tak nie fajnie. Gdy Hermiona pyta na imprezie, co z jego ręką, zamiata sprawę pod dywan niczym żona bita przez męża alkoholika i wysyła list do swojego psia psi Syriusza, opowiadając, jak mu smutno, jak mu źle. A później, gdy Ron wciska do gęby kolejną kiełbę, na oczach wszystkich McGonagall stawia się różowej pryczy, która w odwecie donosi o fatalnych warunkach w szkole i zostaje mianowana na wielkiego inkwizytora Hogwartu. O, wygląda na to, że zwolniło się stanowisko wielkiej pi. Wprowadza bana za banem na wszystko, co daje jakąkolwiek radość, a nawet wyrzuca na zbite gogle Sybille. Jednak wtedy, w samo południe, pojawia się on. Dumbledore, korzystając z ostatniego przywileju, jakiego jeszcze mu nie zabrali, zostawia Sybillę zwolnioną, ale przynajmniej z dachem nad głową. Jeszcze tylko pokój bez klamek i będzie czuła się jak w domu. W eterze minister ostro ściemnia, że posiadają dowody ewidentnie łączące tajemnicze zaginięcia z Siriusem Blackiem, znanym oszustem i mordercą, który właśnie dzwoni do gówniaków z kominka, ale tym razem z wersji light, bo PSO. Tłumaczy, że nie uczą ich w szkole niczego w praktyce, bo Knot jest przekonany, że Dumbledore tworzy swoją armię, planując na niego zamach i odebranie mu stanowiska. Ale gdy Harry pyta, co mają konkretnie zrobić, oczywiście nagle musi kończyć, bo zostawił mleko na gazie. Bycie mordercą to jedno, ale unikanie swoich znajomych w potrzebie Hermiona jest przekonana, że ktoś musi nauczyć ich, jak się bronić, a kompetencje do tego posiada tylko jeden czterooki gówniak, więc ogarnia tajne spotkanie na wsi, gdzie Zachariusz przekonuje motłoch, że Voldex powrócił i po kolei zapisują się do gwardii Dumbledore. Niełatwo jednak znaleźć odpowiednie miejsce na treningi w tajemnicy przed Goebbelsem, ale Neville podczas rutynowej ścieżki gnębienia odkrywa pokój przychodź-wychodź, który pojawia się tylko wtedy, gdy fabuła filmu naprawdę tego potrzebuje. Wszyscy ostro trenują pod bacznym czterookim spojrzeniem Harry'ego, podczas gdy Filch i Różowa Franca próbują ich nakryć i zmusić do ujawnienia kolejnymi zakazami, ale lądują tylko ryjami w schowku na miotły. Miło? A Harry tam mieszkał przez 10 lat. Na końcu ostatniego treningu przed świąteczną przerwą Harry widzi, że Cho czeka na jego ruch, więc podbija do niej posłuchać, jakim fantastycznym jest nauczycielem, gdy nagle pojawia się nad nimi jemioła i lecą w ślinę, a Cedric na wszystko patrzy. Mamen. Po zaliczeniu 80% przyjemności z całowania, czyli opowiedzeniu znajomym, Potter znowu ma koszmar, w którym tym razem z perspektywy FPS-a widzi, jak Wunsch atakuje ojca zardzewiałych, więc od razu melduje Dumbledore, który rozsyła obrazy na zwiady i Artur ciężko ranny się odnajduje. Ale Harry'emu już odwala, więc Snape zabiera go do siebie, tłumacząc, że między nim a Czarnym Panem istnieje więź, przez którą może go kontrolować, więc zaczyna go torturować, trenując jego firewalla. Coś czuję, że Snape czerpie z tego większą satysfakcję niż powinien. Po świętach Hagrid wraca do siebie i różowa prukwa od razu wbija do niego na chatę niczym Hans Landa, przepytując, czy nie trzyma nikogo pod podłogą i z góry zapowiadając, że długo tu nie zostanie. Po czym magiczna trójca dowiaduje się, że w tajemnicy starał się ugadać z olbrzymami, ale odbytomordzi już go uprzedzili, werbując ich do armii zielonego pajaca. W Azkaban uderza tymczasem siarczysty pierun i z więzienia wydostaje się Beata la Dziwna oraz dementorzy będący po stronie Voldixa, a Knocior standardowo sra w gazetę na Syriusza, obwiniając go za ucieczkę, tym bardziej, że Lestrange to jego siostra. Ja wiem, że rodziny się nie wybiera, ale Gdy Harry uczy gwardię Dumbledore jak z sukcesem odpalić Patronite'a, niespodziewanie nakrywa ich różowa i jej przydupasy, bo Chang ich sprzedała. Po czym oskarżają Albusa o przygotowania do zamachu stanu na ministra, do czego o dziwo się przyznaje mimo protestów Harry'ego, ale gdy chcą go capnąć, zwija się jak na magodzieja przystało.
Dumbledore's got style.
Landryna zajmuje jego stanowisko i dalej buduje swoją rzeszę, a Hagrid, czując, że też niebawem wyleci, przedstawia im swojego półbrata Graupa, który jest jumbo żulem w potrzebie, ale przynajmniej daje fajne prezenty. Dzięki, Jumbo Żulu.
Podczas kolejnej sesji treningowej Snape jedzie po ojcu Harry'ego jak po burej suce, aż w pewnym momencie odwzajemnia zaklęcie, zaglądając do jego wspomnień, które zdradzają, że James gnębił Snape'a w czasach szkolnych, więc najwyraźniej to jest powodem jego niechęci do Harry'ego. To dlatego zawsze kasjerzy w Monopolowym tak się do mnie cieszą. W czasie pisania egzaminu ze standardowych umiejętności magicznych pod nadzorem różowej małpy, z wiatrołapu dochodzą wszystkich dziwne dźwięki i okazuje się, że to Fred i George, którzy odpalają imprezę i odwołują tegoroczną maturę, odstawiając na końcu Gandalfa z płonącym smokiem. Ale gdy wszyscy skaczą ze szczęścia, Harry dostaje nagłych uderzeń gorąca, widząc, jak Voldy torturuje Syriusza. Więc wybierają się do Departamentu Tajemnic ostatnim niepilnowanym kominkiem sieci Fiut bez T, ale różowa ich nakrywa. Gdy każe przynieść Snape'owi Veritaserum, odpowiada, że całe już zużyli, a ostatnią dawkę konkretnie na Cho Chang. Czuje się podwójnie zdradzony. Po czym się zwija, ale Harry, wiedząc, że też jest członkiem zakonu Kutasiksa, krzyczy za nim, dając znać kodem, że Syriusz jest uwięziony w departamencie. A gdy różowa laferynda chce go już torturować, Hermiona ściemnia, że zaprowadzą ją do miejsca, gdzie ukryta jest tajna broń Dumbledore, prowadząc tak naprawdę do Jumbo Żula, którego jednak nie ma. Ale za to są centaury, którym z przyjemnością pozwalają ją porwać. Mam nadzieję, że będzie cierpiała. Przy użyciu testrali docierają do Departamentu Tajemnic, gdzie Harry odnajduje swoją przepowiednię, po czym od razu pojawia się duża blond menda i reszta śmieciożerców. Więc wykorzystują swoje treningi przy okazji rozdupcając wszystkie stragany i uciekając, ale nie na długo, bo po chwili wszyscy poza Harry mają na gardłach nabite gałęzie, więc oddaje blondynie przepowiednię, jednak niespodziewanie pojawia się zakon z prawym sierpowym i robi z nimi porządek, ale szalona Beata niestety zabija Syriusza. Dobrze, że nie jestem rodziną Harry'ego, bo szyderczy skrót mojego życia trwałby maksymalnie pół minuty. Harry leci za tą szurniętą raszplą, ale jego krucjo nie działa, bo mimo nienawiści tak naprawdę nie chce jej krzywdzić. Gdy nagle pojawia się Voldix gotowy, żeby go ubić, ale wtedy... Dumbledore has entered the game. Po pokazie efektów specjalnych Voldy znika, opętując Harry'ego, który zwycięża z nim mocą miłości i pozytywnego myślenia. A gdy na moment pojawia się ponownie przed zniknięciem na dobre, przybywa ekipa ministra, który widzi na własne gały, że wrócił. Serio? No nie Gazety wracają do pisania prawdy o Dumbledore i Potterze, Umbridge zostaje wywalona na parszywy ryj i rozpoczyna się wobec niej proces, czyli niestety przeżyła. A gdy zbierają się na pociąg, Harry sugeruje, że nawet jeśli dojdzie do sequela, w którym będą walczyć z Voldim, to i tak nie ma tego co oni. Miłość? O, to takie oklepane. Wpadnijcie na mojego Instagrama, kupcie sobie koszulkę albo wypiszcie w komentarzach wszystkie określenia różowej flądry, jakie wyłapaliście. Widzimy się jak zawsze w piątek o 18 w kolejnym szyderczym skrócie. Do zobaczenia!